Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Zapytaj Damiana. Tak więc jedziemy. Pierwsze pytanie. Zrób serię z Hcraft. Z Hcraft jeszcze coś nagram, ale nie wiem dokładnie kiedy, ale nagram coś. Może jutro, bo jutro nie idę wyjątkowo do szkoły, bo idę do lekarza, więc może coś nagram. Wniosek z tabletu nagram coś już niebawem, bo połamała mi się karta pamięci. Teraz nagrywam na zamiennej karcie pamięci 1 giga i muszę sobie wszystko przygotować i myślę, że także jutro, nie, inaczej, Hcraft może będzie jutro, ale na pewno jutro pojawi się kilka pierwszych filmów z tabletu, tak więc czekajcie. A jeżeli chodzi o recenzję Samsunga Galaxy Nexus, to nie mam już go. Komputerek, oczywiście, że mogę. A co, podoba ci się? <laughs> Damian, czy kibicujesz motorowi? Nie. Tak, kibicuję, kibicuję. Zapomniałem dodać coś na końcu. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, bo w ostatnim filmie chyba ludzie nie zachęcili się tytułem i nie zostawiali pytań w komentarzach, było ich dosyć mało, ale myślę, że będzie ich więcej. Wiem, że was na to stać. Trzymajcie się, cześć!